W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Szczęśna Bożej Maryja, uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie, da się nauczyć. Da się nauczyć, jeśli będziemy to robili. E, okrywam nas krwią Pana, by zły duch nam w niczym nie przeszkadzał, w naszych słowach, myślach, uczynkach, w relacjach, w tym wszystkim, co jest naszym udziałem. Przyjdź, Duchu Święty Boże, przyjdź, Trzecia Osoba Trójcy, i pobłogosław, wlewaj w nasze serca Twe światło, abyśmy szli dobrymi drogami Twoimi. Niech się tak stanie. Amen. Pouwielbiajmy. Panie Jezu, niech Cię wielbi i chwali to, że dzisiaj dałeś tę wielką łaskę bycia z Tobą. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że mam Cię praktycznie na wyciągnięcie ręki. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że właśnie przez ten film ufam inni będą mieli Ciebie, Panie Jezu, na wyciągnięcie ręki. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali ten dzień, który powoli zbliża się ku końcowi. Dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali to, że przede wszystkim cały czas dziękuję Ci za to, że to jest kolejny dzień mojego życia i dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali to, że otworzyłeś mi oczy po raz kolejny. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że tak to zaplanowałeś, że dzisiaj jestem tutaj, mogę być. Mogę do Ciebie mówić. Dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że akurat właśnie jestem w Tarnobrzegu. Tutaj jest ta kaplica wieczystej adoracji i dzięki Ci za to, Jezu, że właśnie tu mnie zaprosiłeś. Tak, niech Cię wielbi i chwali każde słowo modlitwy dzisiaj wypowiedziane przed Tobą, przed Ojcem, przed Duchem Świętym. Dzięki Ci za to. Niech Cię Jezu wielbi i chwali to, że dałeś wiele wydarzeń dzisiaj. Dzięki Ci za to, chociażby niech Cię wielbi i chwali to, że dałeś bezpieczną drogę do Tarnobrzega i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że dałeś również rozmowę z rodzicami i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali kawa wypita z nimi, rozmowa właśnie, o której mówiłem. Dzięki Ci za, za te wszelkie łaski. Niech Cię wielbi i chwali To, co każdy dzisiaj z nas robił. No oczywiście każdy może przed Panem wypowiedzieć to, co chce i niech Cię wielbi i chwali to, że akurat to jest tylko moja modlitwa, ale ufam, że jakiś zarys z tego można i dla siebie wziąć i dzięki Ci, Jezu, za to. Niech Cię wielbi i chwali, niech Cię wielbi i chwali wielka łaska kontemplowania czy wpatrywania się w Twoje oblicze i dzięki Ci za to. No właśnie, niech Cię wielbi i chwali to, co kiedyś zauważył ksiądz Vianney, zauważył mężczyznę, który siedzi i on nic nie mówił, tylko się patrzył na Pana i niech Cię wielbi i chwali to, że odpowiedź jego była, ja się patrzę na Pana, Pan na mnie. Dzięki Ci, Jezu, za tę łaskę. Niech Cię wielbi i chwali to, że z tego, co kiedyś widziałem na Facebooku, powiedziałeś do jednego benedyktyńskiego bodajże mnicha, że siedząc i tylko wpatrując się i, i tylko, można powiedzieć w cudzysłowie, tylko kontemplując Twoje oblicze, Ty robisz człowiekiem niesamowite rzeczy. Jesteś jak słońce, które właśnie opala, które daje siłę, które napełnia łaską. Dzięki Ci, Jezu, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że teraz, tu i w tym momencie, będąc przed Tobą, przynoszę Ci no właśnie te wszystkie osoby, które chcą z tego skorzystać i uczynią w sercu chociażby intencję, żeby je zanieść, żeby no właśnie złożyć je przed Tobą, jeśli tak to można powiedzieć, i dzięki Ci, Jezu, za to. Tak, niech Cię wielbi i chwali ta cisza i spokój. A zwłaszcza wtedy, kiedy właśnie skończę robić ten filmik, skończę nagrywać i też będę mógł usiąść przed Tobą i tylko wpatrywać się w Ciebie i dzięki Ci, Jezu, za tę wielką łaskę. Niech Cię wielbi i chwali to, że właśnie jestem Ci wdzięczny i właśnie czy musimy sobie to uświadamiać, że cały czas mamy w Polsce tę możliwość, że mamy kaplicę wieczystej adoracji, możemy adorować Ciebie i dzięki Ci za tę wielką, niesamowitą łaskę. Niech Cię wielbi i chwali to, że no właśnie, myślę też, że może za mało to cenimy, bo po prostu mamy to bardzo łatwo. I niech Cię to też Jezu wielbi i chwali, dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że Część właśnie rzeczy mogę tu wypowiedzieć, a część rzeczy mówi moje serce przed Tobą w tym momencie i dzięki Ci, Jezu, za to. Tak, niech Cię wielbi i chwali to, że no właśnie w spokoju, w takiej potężnej ciszy można się wsłuchiwać w to, co Ty ewentualnie zechcesz powiedzieć, przekazać. Dzięki Ci, Jezu, za to. Tak, niech Cię wielbi i chwali to, że no właśnie, czasami najtrudniejsza sprawa to jest usiąść i milczeć, nic nie mówić. Przecież Ty wszystko wiesz. Oczywiście mamy wiedzieć, czego od Ciebie chcemy, Jezu, ale przecież Ty nas znałeś przed stworzeniem świata. Niech Cię to wielbi i chwali, dzięki Ci za to, ale też niech Cię wielbi i chwali to, że właśnie chcesz naszego towarzyszenia Tobie, chcesz tej relacji. Ty, który jesteś w relacji z Ojcem i Duchem, chcesz być też w relacji ze swoim stworzeniem i mu to i temu stworzeniu, czyli na przykład mnie, umożliwiasz to chociażby właśnie w ten wieczór. Niech Cię to Jezu wielbi i chwali i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali każdy oddech, który dzisiaj pozwoliłeś wziąć w piersi. Dzięki Ci za niego. Niech Cię wielbi i chwali każde spojrzenie, każda myśl. Dzięki Ci za nią. Niech Cię wielbi i chwali to zdrowie, jakie jest. I dzięki Ci za nie. Niech Cię wielbi i chwali to, że no właśnie o zdrowie cały czas trzeba pamiętać, że o zdrowie mamy Ciebie prosić, Boga, bo w końcu kogo jak nie Ciebie mamy prosić o te rzeczy, ale też no właśnie elementarna wdzięczność obowiązuje. Zatem dzięki Ci, Jezu, za to zdrowie. Dzięki Ci za to, za to jakie, jakie ono jest. Dzięki Ci za nie. Niech Cię Jezu wielbi i chwali to, że my, no właśnie ze swej opatrzności też cały czas pozwalasz się ubrać, włożyć buty, koszulę jakąś na grzbiet. Pozwala, dajesz łaskę przemieszczania się samochodem. Dzięki Ci, Jezu, za to. Niech Cię Jezu wielbi i chwali to, że właśnie Ty jesteś tak dobry, że chcesz właśnie obficie błogosławić swojemu stworzeniu. I dzięki Ci, Jezu, za to. Bądź uwielbiony, bądź wywyższony, bądź, Jezu, błogosławiony. Tak, niech Cię wielbi i chwali każde westchnienie nasze wyrywające się do Ciebie z serc naszych. Dzięki Ci, Jezu, za nie. Niech Cię wielbi i chwali Twoje zawsze pogodne oblicze, które jest nad nami. I dzięki Ci, Jezu, za to. Niech Cię wielbi i chwali to, że no właśnie teraz chociażby przez tę modlitwę, przez to uwielbienie, dziękczynienie i chwalenie, wszak też wyciągamy do Ciebie ręce, abyś objął, przytulił, pobłogosławił, abyś dalej prowadził. Niech Cię to Jezu wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. Bądź uwielbiony, bądź wywyższony i błogosławiony. Chwalimy Cię, wysławiamy Cię, uwielbiamy Cię. Jezu, dziękujemy Ci za każdą łaskę, którą nam dałeś, a każdy wszak miał inny dzień. Pewnie składał się on z rzeczy trudnych, z rzeczy łatwych, a więc niech Cię każda z tych rzeczy trudnych i łatwych i przyjemnych, a może i nieprzyjemnych wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. No właśnie. Niech Cię wielbi i chwalą szczególnie te rzeczy, które są dla nas trudne, przez które też na wiele rzeczy wszak mówisz i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali to, jak mówią słowa Psalmu dwudziestego trzeciego, że jesteś pasterzem naszym, nie brakuje nam niczego. Niech Cię wielbi i chwali Jezu też to, że no właśnie prowadzisz przez wzgląd na swoją chwałę, prowadzisz nas po ścieżkach właściwych. Niech Cię wielbi i chwali to, że czasami są to bardzo trudne ścieżki i dzięki Ci za to, ale właśnie nie dziękujemy Ci. Trzeba pamiętać, że tu nie chodzi o sadomasochizm i dziękowanie za ścieżki trudne, ale dziękowanie z wiarą za to, że wierzymy, że Ty z tych ścieżek trudnych wyprowadzisz dla nas niesamowite dobro. Zatem ja osobiście dziękuję Ci z całego serca za każdą trudną ścieżkę. Uwielbiam Cię w tej ścieżce. Dziękuję Ci i wychwalam Cię. I powiem, ja nie zrezygnowałbym z tych trudnych ścieżek, bo wiem, ile dobra później z tego wyszło. Choć kiedy, niech Cię to wielbi i chwali, również stanięcie w prawdzie przed Tobą, kiedy te ścieżki mnie były moim udziałem, czy są moim udziałem, to do śmiechu mi nie jest. I niech Cię to również wielbi i chwali i dzięki Ci za to. Niech Cię wielbi i chwali zatem każde dobro, jakie wyprowadzasz. I niech Cię wielbi i chwali to, że Ty nigdy nikogo do niczego nie zmuszasz. Zawsze się pytasz też, czy ktoś chce. Chce pewnych rzeczy, chce większej przyjaźni z Tobą, chce bycia z Tobą. I to jest zawsze indywidualna decyzja każdego stworzenia, w tym moja na przykład. Niech Cię to wielbi i chwali. Dzięki Ci za to. Tak, bądź Jezu uwielbiony, wywyższony i błogosławiony.
Proszę Cię na koniec, abyś zechciał posłać do nas wszystkich Ducha Twego, Ducha, który przyjdzie właśnie, będzie, który stąpi, który nas namaści. Duchu Święty Boże, przyjdź. Przyjdź, Duchu Święty Boże, Duchu Święty Boże, przyjdź. Shadiara hialatem, kiara riara tialate, hiara kialati yaratem. Shiara tialate, hiara kiala suara tialatem, hiara kiala suara tialatem. Bądź uwielbiony, Panie Jezu, bądź wywyższony i błogosławiony. Bądź uwielbiony, Ojcze, Tobie cześć i chwała w Duchu Świętym przez Jezusa Chrystusa, Pana naszego. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Wychwalajmy Pana, bo jest dobry, bo Jego miłosierdzie na wieki. Zachęcam do udostępniania, zachęcam do uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia, zachęcam do yy, dzielenia się tym po prostu, co dobre. Z Panem Bogiem.